Mamy Mornas, forteca przed nami. Tutaj jest takie niebo przymglone, troszeczkę słabo będzie widać, ale jak nic mnie nie będzie wyprzedzało, to może uda się nagrać z tej strony. Jak będziemy przejeżdżać koło miasteczka, może się uda nagrać przy otwartym oknie, to zobaczycie. Ci, którzy nie widzieli, to zobaczą i polecam wam wtedy playlistę numer tutaj zamieszczę. Jest nagrane, dwa razy byłem tam, a raz wszedłem sobie i ujęcia z drona, także też wam tu zamieszczę, która to jest playlista. Ten dron latał właśnie tam koło tej fortecy. Eee, o, zobaczcie, jak kobitka jedzie. Widzicie, jak te nogi ma? Oparte o ten. Ja mówię, one tak jeżdżą, gdzieś, gdzieś tam poopierane zawsze. Nie siedzi normalnie jak, <laughs> muszę powiedzieć, człowiek, tylko te nogi zawsze gdzieś podkurczone, oparte o deskę rozdzielczą. Nie wiem, czemu tak robią. Może im się siku chce zawsze. E, ale jest tak, nagrane na jednym materiale, jak ten dron sobie tam fruwa, a inny materiał jest to, jak byłem tam w tej fortecy, bilet trzeba było wykupić i, e, i zwiedzałem. Także zobaczcie, jak to wygląda. Trochę teraz będzie hałasowało, bo otworzyłem okno, ale gorące powietrze dmucha. Ja pitole. Spójrzcie, jak pięknie. Te dziury w tych skałach. O, widzicie, następny jakiś taki jechał. I tam wysoko, wysoko można wejść, mało tego, na tych skałach ta forteca wcale nie jest w najwyższym punkcie, powiem wam, bo yy, na, po lewej stronie tej fortecy, ale gorąco, yy, po lewej stronie tej fortecy jest jeszcze wyżej. Ja tam wszedłem i tak naprawdę stanąłem na skraju tej przepaści. Tam nie ma żadnych, ani to żadnych zabezpieczeń, można sobie stanąć. Jakby ktoś się uparł, mógłby usiąść, ale, <laughs> ale to już by był naprawdę hardcore. Ale wrażenie jest niesamowite. Widok stamtąd obłędny. A wchodzenie, no to wiadomo, jak to wchodzenie, no. Borówka był zlany potem. Tutaj mamy parking na Mornasie, oczywiście. Można powiedzieć, jeden z ostatnich parkingów na A siedem, który jest taki bezpieczny na pięćdziesiąt procent. Bo dlaczego mówię na pięćdziesiąt procent? Albo okradną, albo nie okradną. Jeżeli chodzi o polskie parkingi, to powiedziałbym, że patrzcie, nie zjedzie, teraz dopiero zjeżdża, no.
E, polskie parkingi to są tak na dziewięćdziesiąt procent bezpieczne, a ten francuski Mornas tutaj tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo staniemy, będzie ok, albo nie będzie ok teraz. A później, e, no w sumie nie, nie, za, nie za bezpieczny ten parking. A tam dalej to już jest A dziewięć, no to tam już w ogóle. E, dlatego mówię, ja se stanę tam w tym Salon de Provence i tam będzie, e, tam będzie gitara.
Po ośmiuset metrach trzymaj się lewej strony.
No, no właśnie. I teraz tak. Gdybyśmy mieli jechać do Hiszpanii, kierunek Barcelona, Anguera, Barcelona, Walencja, Almeria, Malaga, tam Cambrils, to tutaj prawo A dziewięć odbijamy i sobie lecimy A dziewięć w kierunku granicy z Hiszpanią.
Trzymaj się lewej strony.
A jeżeli jedziemy jeszcze bardziej na południe Francji, także nie zjeżdżamy tak, a jedziemy tak, kierunek Marsylia, to jedziemy tutaj teraz właśnie A siedem, cały czas kierunek Marsylia prosto, nie tu, a tutaj.
Jedź A siedem, S siedemset czternaście, kierunek Marsylii, przez sześćdziesiąt siedem kilometrów.
A nad nami na kursie kolizyjnym samolot sobie leci. Szkoda, że nie niżej. Fajnie by to wyglądało, ale nie może chyba niżej nad autostradą. Ale nad samą autostradą przylatuje. Mamy jeszcze pięćdziesiąt kilometrów do celu i zatrzymamy się. I tak jak powiedziałem, jedziemy na wycieczkę. Jak sami widzieliście, do Marsylii tam jest chyba pięćdziesiąt kilometrów, niecałe, bo załadunek to jest jakieś dwadzieścia kilometrów przed Marsylią. A po naszej lewej stronie typowo hiszpański krajobraz. No, nie wygląda tak samo? Te skały, ta roślinność, a prawdopodobnie jakbym wyszedł teraz na zewnątrz i się przespacerował tutaj przez te trawy, to i zapach tej roślinności, taki typowo hiszpański. A teraz za siódemki skręcamy w pięćdziesiątkę czwórkę, także zjeżdżamy. To jechaliśmy tak i troszeczkę się musimy cofnąć, ale niewiele.
Jedź, następnie pojedź autostradą.
I teraz zobaczcie, tutaj są raz, dwa, trzy pasy. Tak naprawdę tą A siódemką jak się jedzie, są trzy pasy ruchu. I się jedzie bardzo fajnie, tam w perspektywie też to ciekawie wygląda. Ale wyobraźcie sobie teraz w Chinach, jak tam, nie wiem, może być dwadzieścia albo trzydzieści pasów ruchu w jedną stronę. To jest masakra. I teraz jak tam zrobią zwężkę, która będzie miała sześć pasów, no tam się może korek zrobić.
Dobra. Tutaj też zapitalają robotnicy.
Jedź A pięćdziesiąt cztery, E osiemdziesiąt, kierunek R, przez osiem kilometrów.
O, salon, centrum. Także jedziemy, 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 kochani. Tu jakiś kanał jest. Ładny kolor tej wody. Jak na basenie. Ale pływać tam mogą tylko kaczki. Człowiek tam jakby wszedł, no to już by chyba nie wyszedł, bo tam nie widziałem takich schodków, które by pomogły wyjść. Tym bardziej, że to jest pewnie kanał taki przemysłowy, a nie do kąpieli. Dobra, jeszcze jedenaście kilometrów i powinniśmy być na miejscu. No i niech mi ktoś powie, że wiedziałby, że to jest francuska autostrada. Typowo hiszpańska e, roślinność, taka właśnie południowoeuropejska. No i te, ta, ta, te krzaczory tutaj między pasami. Aż się chce jechać. Bardzo, bardzo ładnie. Już jesteśmy tuż, tuż. Tutaj mamy tor dla kusaków, bo tu się ścigają normalnie konie. Tu jest też taki e, parkour dla koni oraz są wyścigi kusaków, czyli tych koni z wózkami. Będziemy jeszcze koło tego przejeżdżać, ale później tam to będzie płot i nie będzie za bardzo widać. O, teraz widzicie, jak się obróciłem. Proszę bardzo. Okej. I tam później pojedziemy sobie.
Po czterystu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem N pięćset sześćdziesiąt dziewięć, kierunek R G.
Tu naprawiają szlaban. A tu pojedziemy. Wąskie te bramki. Ok. A tyle jest miejsca z tej strony i tak naprawdę tyle samo z drugiej. Jak przejeżdżamy przez bramki we Francji. Eee, dobra, teraz rzut oka w lewo.
Po sześciuset metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem D sto trzynaście, kierunek Salon de Provence.
Gdzie ta? O, jest, tam, tam jest ta skała. Góra też ładnie wygląda. Zobaczymy, gdzie następnym kursem pojadę. Może coś dalekiego się trafi, zobaczymy. No, dalekiego, no teraz też wyjdzie ponad cztery tysiące kilometrów w dwie strony, no ale to tam taka Francja. Może by coś właśnie, jakaś głęboka Hiszpania, może jakaś Portugalia by się udało, zobaczymy.
Jeszcze jest ładna pogoda, to można by się było wykąpać gdzieś w morzu, nie?
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem D sto trzynaście, kierunek Salon de Provence.
Albo w oceanie, w zależności gdzie byśmy byli. Jak Portugalia, to może by się udało na Zumaja podlecieć. Teraz już pewnie by nie padał deszcz. Nagrałoby się fajny materiał z drona, e, kamerką. Kąpałby się człowiek w oceanie. No fajnie by było. Dobra, jeszcze dwa kilometry. A tutaj zaraz będziemy mijali <coughs> właśnie tą, ten tor. Już jest chyba po prawej stronie. Tu jest chyba ten tor. O, widzicie, że jedziemy wysokim, to będzie widać, gdyby nie te drzewa, ale coś tam zobaczymy. Także tu jest tor dla kusaków i do wyścigów konnych oraz w środku tam przeszkody są i tak dalej. A my dosłownie za chwileczkę będziemy za rondem, o, Hippodrom de Salon.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D sto trzynaście, Avenue Lucas La Buvette.
A my tutaj będziemy zaraz stawali. Temperatury w Sąsi utrzymują typowo letnie. Teraz jest trzydzieści dwa stopnie są w trakcie jazdy, czyli tyle może być. A w słońcu pewnie jest jeszcze więcej. Dobra. W prawo i będziemy mieli stację, jak jej nie zlikwidowali. E, widzę, stoją samochody.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem Avenue Gabriel Voisin, następnie skręć w lewo.
Ale to nie te, gdzie jest napisane Robert, tylko tutaj. Jest stacja Totala. O właśnie, tu gdzie auto wyjeżdża, to my tam wjedziemy. Zobaczymy tylko, czy będzie
Skręć w lewo, N Bastide Bouton.
miejsce. A chyba jest coś. Tak. O, panie Robercie, żeś pan kurde zajechał.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy. N Bastide Bouton znajduje się po prawej stronie.
Chciałem skręcić w tamtą dróżkę. A i tutaj pozmieniali, powiem wam, bo inaczej to wyglądało. Tu były miejsca parkingowe, widzicie? Ja tu nie widzę teraz miejsca parkingowego dla borówki. Uuu, niedobrze, niedobrze. Tu były miejsca parkingowe, wiecie? A teraz nie ma. Przebudowali tą stację całą. Tutaj nie można stanąć już, widzicie? Ja pitole.
No i co teraz zrobić z tym fantem? Tam zobaczcie, stoją znaki. Jak tutaj się poustawiali, czyli tutaj już yy, będą stać. Lipa straszna. Tu normalnie były rajki. Cała stacja przebudowana. I miejsca zajęte. I nie ma gdzie. Bo gdyby nie było tych znaczków, to ja bym się tu postawił. A co, ja się tu postawię, a za chwileczkę przyjdę, powiedzą do widzenia. No i, i dupa blada. Dobra, kochani. Pojedziemy na takiego dzikusa. No tam koło stacji benzynowej. Może nie tyle stacji.
Na końcu
Yy,
Za sto metrów
drogi skręć w prawo,
nie stacji, ale przy
skręć w
D sto trzynaście, Avenue Jacques Chebatelma.
tej, jak to się nazywa? No, cała stacja przebudowana i kurde, patrzcie jak zrobili, no. Ja pitole. Yy, przy sklepie, a można stanąć na boku. Tylko że to jest taki typowy dzikus, no ale trudno. No tu nic nie, no nie wygonię tych ludzi, tak? Nie powiem, wypadł, bo borówka przyjechał i ja chcę stanąć. Niestety, widzicie. Jest kilka rajek tylko. Hiszpan, Litwin, Francuz. No to wszystko pozasłaniane. Dobra, pojedziemy bliżej, e, bliżej miasteczka. Ja pamiętam właśnie, że tam stały auta wtedy.
Skręć w prawo.
I my sobie też tutaj tam pojedziemy. Tylko że to taka prysznica to tam nie ma. No to mówię, stoimy na poboczu po prostu. No ale trudno.
Za pięćdziesiąt metrów na
W prawo na
Jakoś sobie musimy
rondzie pierwszy zjazd.
rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, D sto trzynaście, kierunek Salon de Provence.
poradzić. No tu jest właśnie taki parking, widzicie, no. Myślałem, że o tej godzinie będzie miejsce, ale tutaj nie za bardzo. siedem ton, yy, do siedem i pół tony dotyczy tranzytu. Że zakaz, tak? No, widzicie. I tu nic nie poradzimy. Tutaj mamy Bel Air. No nic, wjadę. Nie będziemy przejeżdżać przez to miasteczko. Tylko też się nie rozładowujemy, ale nie przejeżdżamy. Można powiedzieć, tranzytem nie lecimy. I staniemy sobie, jak będzie miejsce, jak nie, to zawinę i jedziemy gdzieś indziej. No bo co, no widzicie, to nie jest mały Fiat, że sobie stanę i jest ok. Tu na pewno po drodze nie ma gdzie stanąć, tylko muszę dojechać do ronda i tam przy sklepie można się zatrzymać jeszcze, zaryzykować. A tak to zobaczcie, jak ładnie tutaj jest, naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Widzicie, jaka alejka śliczna? Ajajaj. Tak to, tak to bywa. Nie, można sobie zaplanować, powiedzieć godzina dobra, bo jest godzina trzynasta czterdzieści pięć. A tutaj lipa straszna. A jak nie będzie tam miejsca, to, to musimy jechać na parking. E, na parking jakiś. A tu szkoła w remoncie, ekole. No byłem tutaj, nie wiem, trzy lata temu, no to już trochę czasu minęło. Pamiętam, że tutaj w aptece kupowałem kiedyś lekarstwa. Apteka jest do teraz. I ten cały kawałek, co teraz jedziemy, yy, musiałbym iść. Tak naprawdę. Wąziutko, wąziutko, bardzo wąziutko. Trzeba by było iść. Yy, I tu jest jakieś takie dwa do trzech kilometrów, jeżeli chodzi o dojście do, do, do miasta. No ale rowerem by się fajnie jechało. No tak to. Jak, jak już wjadę tam, to nie wiem, czy rower wezmę, bo bez sensu się wtedy z rowerem szarpać. E, jak będę na miejscu, no, wziąć go tylko po to, żeby go mieć i myśleć, że go przypiąć, e, to, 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 to mija się z celem. Mamy rondo. W prawo i wiem, że po lewej stronie jest yy, po lewej stronie jest miejsce, gdzie mogę stanąć.
Za trzysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Także zobaczymy, jak to wygląda. Może tutaj też coś teraz zagrabili, posadzili trawę, kwiatki jakieś i nie da rady stanąć. No, będziemy obserwować za chwilę.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem D sto trzynaście, kierunek Marinian.
Koniec Bel Air. O, i teraz w prawo. Tu stoją, o, stoi ciężarówka.
Zjedź z ronda. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie. Za czterysta metrów skręć w prawo w zjazd.
Dobra. Czyli ja muszę, kochani, wziąć, zawinąć i tutaj stanąć. Tu albo tutaj, jak te ciężarówki stoją. A żeby tak zrobić, to muszę wjechać w prawo, na górę i objechać.
Skręć w prawo w zjazd.
O.
Za dwieście metrów na rondzie pierwszy zjazd.
No właśnie. Bo tutaj sklep mamy już. Ogólnie.
Przejedź przez rondo i zjedź czwartym zjazdem D sto trzynaście, Avenue de Gubio.
O, a to jest Nostradamus. Ten pan tutaj na rondzie. To jest Nostradamus. Dobra. Ojku, jak tu ciasno.
Za sześćset metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
On na styk przeszedłem.
Zjedź z ronda.
Dobra. Tu. Tu.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie piąty zjazd.
O. Dobrze, dobrze, proszę pana.
Za sto metrów na rondzie pierwszy zjazd.
O, a to jest Salon de Provence, widzicie? Tutaj. A my tutaj sobie zjedziemy. Tutaj się ustawił na samym winklu. No bo wiecie, tu jest dobre miejsce dla nich, bo jest sklep. O, widzicie? Poszedł po bagietki sobie i sobie tutaj stają. Bo sklep jest zaraz tutaj. Ja chyba tutaj się ustawię po prostu.
Po czterystu metrach objedź rondo i zjedź czwartym zjazdem D sto trzynaście, kierunek Marignan.
O. I tu będzie gitara.
Za trzysta metrów na rondzie czwarty zjazd.
I tu spędzimy nockę. Tu widzę, Bułgar stoi jakiś. O, tylko cofnę. Dobra. Także, kochani, tak wyszło, jak wyszło. To mamy Lidla. E, tam po prawej stronie inny sklep. I kończymy. Doładuję baterię i będziemy szli. Dobra. To co? E, stoimy tutaj. Trudno. Przejdziemy na drugą stronę do takiego sklepu Grand Freight, coś takiego. Chyba tam jeszcze jest ten sklep, bo wiem, że był. Teraz tu jest Lidl, nie wiem, czy był ten Lidl, czy nie. Też tu troszeczkę, powiem wam, przebudowali. <coughs> To wyglądało zupełnie inaczej.
Kurde, nie wiem, czy tu nie było tego sklepu. No ale nic. Tam i po lewej stronie powinien być. Obadamy. O, tutaj dostawa przyjechała. Prawdopodobnie to się unosi. Ta, odsuwa się, widzicie, w tamtą stronę. Bo inaczej by tu nie wyjechał z tego Lidla.